Dzień dobry i szczęść Boże, witam serdecznie dwudziestego drugiego grudnia w niedzielę. Moi drodzy, tak się złożyło, że dzisiaj Kościół daje nam tę samą Ewangelię, którą karmił nas wczoraj, w sobotę. Nieraz tak się zdarza, że ten cykl czytania Słowa Bożego tak się e, nałoży, że faktycznie dojdzie do takiej sytuacji. Wczoraj mieliśmy Ewangelię o odwiedzinach Maryi u Elżbiety i dzisiaj również czytamy to samo. Łukasz jeden, trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć. Tak więc wczoraj na prostych słowach powiedzieliśmy sobie, jak ważne jest y, wspieranie tych, którzy są aktualnie w trudnej sytuacji, którzy są strapieni, którzy są w depresji, którzy przeżywają może w tym momencie trudny czas, żałobę po stracie kogoś bliskiego, a może smutek po stracie pracy albo rozstaniu się z kimś. Generalnie chodzi o to, że mamy być czujni, jak Maryja, która kiedy tylko dowiedziała się, że jej krewna Elżbieta potrzebuje pomocy, ruszyła z pośpiechem, jak mówi Słowo Boże, sto pięćdziesiąt kilometrów, aby tam jej służyć, ponieważ dowiedziała się, że jej podeszła w wieku krewna Elżbieta jest w szóstym miesiącu ciąży. Tak więc Maria poleciała tam szybko, aby jej pomóc w tym trudnym czasie. Tak więc wczoraj sobie o tym mówiliśmy, a dzisiaj, skoro mamy rozważyć tę samą Ewangelię, to chcielibyśmy zrobić krok następny i wytłumaczyć sobie e, pewne rzeczy, o których czytamy, gdy już doszło do tego spotkania, kiedy Maryja już przyszła do Elżbiety. Co tam się stało? Moi drodzy, kiedy te dwie kobiety się spotkały, nagle zstąpił Duch Święty na Elżbietę. Dlaczego? Ponieważ Maryja w sobie nosiła już Jezusa. On był malutki, był poczęty parę dni wcześniej, może tydzień wcześniej. No maluteńki Jezus, ale już cały człowiek i cały Bóg. Tam, gdzie Jezus, tam jest i Duch Święty. Kiedy zatem Maryja wchodzi do domu Zachariasza i Elżbiety, automatycznie Jezus udziela Ducha Świętego Elżbiecie. Ona sama po prostu aż ciarki ją przeszły, radość ją ogarnęła, wszystkie komórki jej ciała po prostu zaczęły krzyczeć Alleluja.
Ale też i poczęty w jej łonie, o sześć miesięcy starszy od Jezusa, Jan aż podskoczył z radości. W oryginale czytamy po grecku, że zatańczył. Tak więc on doświadczył też Ducha Świętego już w łonie swojej mamy. To się dokonało, kiedy się te dwie kobiety spotkały. Bo tak naprawdę to Jezus przynosi nadzieję, łaskę Ducha Świętego do domu Zachariasza i Elżbiety. No i co ta Elżbieta, przeniknięta Duchem Świętym, napełniona Duchem Świętym, powiedziała? To jest, moi drodzy, bardzo ważne, ponieważ kiedy Duch Święty na ciebie stąpi, nagle otwierasz usta i mówisz słowa, które ci Bóg wkłada w usta. Wypowiadasz słowa, które On ci dyktuje. Tak więc Elżbieta wypowiada do Maryi słowa z natchnienia Ducha Świętego i mówi: błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego. Tak, to są słowa, które Duch Święty włożył w usta Elżbiety, aby wypowiedziała Maryi tę prawdę. I ta prawda, to zdanie zostało zapisane w Ewangelii Łukasza jako Słowo Boże. I moi drodzy, chciałbym tutaj wyjaśnić to zdanie. Co znaczy błogosławiony? Błogosławiony to znaczy szczęśliwy. Czyli Elżbieta mówi, szczęśliwa jesteś między wszystkimi kobietami na ziemi, bo wybrał ciebie Bóg, abyś zrodziła Mesjasza. Nie ze względu na twoje zasługi, że jesteś wyjątkowa. To wybór Boga Maryi sprawił, że ona faktycznie jest szczęśliwa między niewiastami, wybrana i wyjątkowa. Nie jej zasługi, nie ona sama w sobie ściągnęła tę decyzję Bożą, tylko ten uprzedni wybór Boga, tej kobiety, sprawił, że ona jest wyjątkowa. To jest właśnie to. Bóg, to, to co jest najpiękniejsze w nas, to jest to, czego Bóg sam dokonuje. Nie to, co my tworzymy, co my dajemy Bogu. Bogu się najbardziej podoba w nas to, czego On sam dokona. Tak więc o to chodzi też w Maryi, że to, co jest najpiękniejsze w niej, to jest łaska, czyli darmowy dar, który Bóg jej zesłał.
Tak więc Elżbieta pod wpływem Ducha Świętego właśnie to wypowiada, że szczęśliwa jesteś pomiędzy wszystkimi niewiastami i szczęśliwy owoc żywota Twojego. Moi drodzy, żywot to jest staropolskie słowo. My nie używamy dzisiaj tego żywot. To chodzi o łono kobiety, bądź inaczej można przetłumaczyć słowo żywot, konkretnie nazywając pewną część ciała. Lecz my powiemy łono. Łono kobiety, wiemy, o co chodzi. Tak więc szczęśliwa jesteś między niewiastami i szczęśliwy jest owoc Twojego łona, Jezus. Te słowa są słowami, które Duch Święty wkłada w usta Elżbiety. Są to natchnione słowa, święte słowa, Boże słowa. Dlatego korzystamy z nich bardzo często w takiej modlitwie, którą wielu z nas odmawia bardzo często. Pamiętamy Zdrowaś Maryjo. To jest modlitwa biblijna. To jest modlitwa ewangeliczna, ponieważ ona składa się z dwóch części. Właśnie jedna i druga zaczerpnięta jest z Biblii. To są cytaty. Ta druga część, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, no to właśnie o tym mówimy. To są słowa Elżbiety. A pierwsza yy, część, Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. To są słowa Archanioła Gabriela, które również mamy zapisane w Ewangelii Świętego Łukasza. To jedno i drugie zdanie to Słowo Boże. Tak więc ta modlitwa Zdrowaś Mario jest ewangeliczną modlitwą, jest biblijną modlitwą. To jest nic więcej jak tylko cytowanie Słowa Bożego. I to jest niesamowite w różańcu. Różaniec jest bardzo ewangeliczny, bardzo biblijny, ponieważ cytujemy Pismo Święte i cytujemy nieustannie w formie takiej mantry, medytacji. Niesamowite. Karmimy się Słowem, wybrzmiewa w nas Słowo. I przez te dwadzieścia minut, pół godziny po prostu wypowiadamy święte słowa, które nas uświęcają. Cytujemy Pismo Święte, kontemplujemy Słowo, które jest żywe i skuteczne. Niesamowita jest ta modlitwa. Jeżeli sobie to uzmysłowimy, czym tak naprawdę jest krótka modlitwa Zdrowaś Maryjo. I moi drodzy, tutaj na, na koniec chciałbym podrzucić takie ciekawą formę odmawiania właśnie tej modlitwy. Znamy różaniec, który jest właśnie biblijnym, yy, biblijną modlitwą.
Ksiądz Franciszek Blachnicki zachęcał do tego, aby tę pierwszą część Zdrowaś Maryjo kończyć słowem Jezus, czyli modlić się Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, słowami Archanioła, później słowami Elżbiety, błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, wypowiadać imię Jezus, dodawać, tego imienia nie ma konkretnie w Słowie Bożym, my to dodajemy, Jezus, żeby uczynić naszego Pana i Zbawiciela centralnym punktem tej modlitwy, ponieważ wokół Niego ma medytacja różańcowa się kręcić. To wszystko jest wokół Jezusa i dla Jezusa. Tak więc On jest w centrum. Jezus, wypadamy. I teraz tej drugiej części, która jest dodana przez tradycję, już nie odmawiamy. Ksiądz Franciszek Blachnicki uczy nas tak zwanej modlitwy różańcowej z dopowiedzeniami. Czyli korzystamy z tej pierwszej biblijnej części Zdrowaś Maryjo, a później po słowie Jezus w sposób spontaniczny, jak gdyby dalej dajemy się prowadzić Duchowi Świętemu, który prowadził Gabriela Archanioła, Elżbietę i teraz mnie i ciebie będzie prowadził dalej i wkładał w twoje słowa, w twoje usta swoje słowa, Boże słowa. I ksiądz Franciszek Blachnicki tak to proponował, że kiedy wypowiemy słowo Jezus, wtedy jest czas na twoją osobistą modlitwę spontaniczną przez dopowiedzenie, czyli Jezus, który, no i teraz właśnie masz zdanie powiedzieć, który przyjął ciało z Maryi Dziewicy. Jezus, który przyszedł na ziemię dla naszego zbawienia. Jezus, który powiedział, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Po słowie Jezus dopowiadasz o Nim, który co zrobił, który jaki był. I w tej formie modlitwy różańcowej właśnie pozwalamy, aby Duch Święty używał Archanioła Gabriela, Elżbiety i ciebie. Serdecznie zachęcam, aby wygooglować różaniec z dopowiedzeniami. Ksiądz Franciszek Blachnicki. On był po prostu mistrzem, aby z, w każdym momencie, w każdym miejscu Jezusa stawiać w centrum.
Moi drodzy, zachęcam do tego, aby świadomie się modlić, aby e, poznawać kontekst słów, które wypowiadamy. Moi drodzy, o to chodzi, żeby się modlić słowami zrozumiałymi przez mnie samego. Ja wszystkim z serca błogosławię na całą niedzielę i na resztę naszego życia, abyśmy zawsze modlili się i automatycznie myśleli, co mówimy i rozumieli te słowa. A druga sprawa, to byśmy pamiętali i doskonale wiedzieli, że kiedy wypowiadamy modlitwę, po drugiej stronie ktoś nas, ktoś nas słyszy. Tym kimś jest oczywiście Bóg. Więc kiedykolwiek ja się modlę, muszę mówić to świadomie, muszę wiedzieć, co wypowiadam i pamiętać, że każda moja modlitwa jest odbierana, że kiedy otwieram swoje usta, nagle ktoś z drugiej strony nastawia swego ucha, a tym kimś jest Tata, Tata Bóg. Błogosławię Wam na wspaniałą niedzielę, jeszcze kilka dni i Boże Narodzenie. Niech Pan będzie z nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.